Na ten moment wydaje się w miarę opanowana. Punkt newralgiczny na ulicy Nadrzecznej. W tej chwili strażacy jednostki Straży Pożarnej z Łagiewnik i z Sienic pracują tam, są lekkie podtopienia. W tej chwili znajdujemy się na ulicy Nadrzecznej w Łagiewnikach, tu również przepływa nasza rzeka Krzywula. Mam nadzieję, że to, że przestał deszcz padać i po chwili rzeka Ślęża będzie odbierała wodę z naszej rzeki, że sytuacja będzie się stabilizować. Woda napływa z pól, nasza tama przyjęła tą ilość wody, jaką mogła, również staw trzcinowy, który jest połączony z tamą. W tej chwili ta cała ilość wody znajduje się w rzece Krzywuli. Tak jak wcześniej wspomniałem, niestety Krzywula nie ma na tą chwilę pełnego odbioru przez Ślężę. Rano zadysponowałem z panem komendantem, panem Sławomirem Dudzińskim, dwie jednostki Straży Pożarnej naszej właśnie z Łagiewnik i z Sienic. W tej chwili, na tą chwilę, kiedy tutaj rozmawiamy, sytuacja jest ustabilizowana, wody ani nie przybywa, ani jej nie ubywa. Mam nadzieję, że to jest dobry symptom na najbliższe godziny.